Dobry, dzień dobry w kolejnym vlogmasie. Tu się pokazuję już w moich nowych włosach. Wczoraj nie chciałam się już pokazywać, bo nie było takiego światła i wiecie co? Dzisiaj też go nie ma. Tego światła nie ma dzisiaj też. One wyglądają takie ciemne w tej kamerce, a one są jasne. I to jest takie śmieszne, bo poszłam do łazienki, myślałam, że tam będę mieć szczęście. Nie, tam też nie miałam szczęścia. Chciałam wam pokazać, wiecie, ze światło z balkonu. Też nie. Plus do tego jeszcze nam się y, ledy zepsuły. Znaczy, może nie ledy, Alexa nam się zepsuła i nie chce włączyć ich, a pilotem nie umiem ich włączać. I dobrze, że to już jest piątek. <laughs> Co tam jest? Wow. Bo taka ciocia w domu to skarb.
Ja, kuku. Oho, idziesz?
<laughs>
Nie, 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 nie. O nie. O nie. Nie.
Amelio, przywitaj się.
Patrzcie, pływająca krowa to...
Krowa.
Brum.
Brum, brum.
Brum, brum, brum.
Brum, brum, brum.
Brum.
Brum. Brum. Au.
Hi.
A. Wyłączasz? Jesteś na podglądzie.
Ba, ba, ba.
Do babci? Wyszło całusa do babci.
Hmm.
Powiedz, zrób papa.
Daj babci buzi. Pójdź buziaka babci. Tak bąki, nie?
No to. O.
Jak się robi buzi? A dasz mamie buzi?
Nie. A dzieci? A dzieci też buzi? O.
Mua.
Mua.
Mua. Ej. Ba? A jak się robi? Tu kręcimy. Wciskamy. Tu przekręcamy. No i dziękuję, Mateo. Gratuluję ci, skarbeczku.
To to ja Tej to jest kolejka, żeby...
Iglo. Virtual Reality Brille, dann haben wir den Selfie Tower.
Oprócz tego, że jest mega zimno, jest mega dużo ludzi i stoi tir i kilka takich miejsc, gdzie można kupić y, butelki albo tak.
Butelki, jakiś merch z y, Coca-Coli.
To nic tu się nie dzieje.
Tak.
No i śpiewają kolendy, to jest taki plusik.
Znaczy D J-ka.
Aczkolwiek y, Nic takiego.
I ładne dekoracje są.
Ale fajnie zobaczyć tego tira.
Tak, a, a myślałam, że inaczej wygląda, tak szczerze.
Powiem ci szczerze, że ja też myślałam, że bardziej oświecony i w ogóle w jakichś gwiazdeczkach.
Ja myślałam, że będzie cały w światełka. Ja myślałam, że cały w świateł- światełkach jest.
A tu jednak... No ale nieważne. Widzieliśmy, widzieliśmy. Idziemy teraz się ogrzać do galerii.
Jesteście tutaj, to warto.
No ale jutro tego nie będzie.
No ale te, a no tak.
<laughs>
Ciuchcia wystartuje. Ale na nagranie?
Mama zaraz się tu dostawi, co?
Baba i mua. Baba.
Myślę, że Tobiaszowi zakupy nie robią z żadnego fanu. I myślę, że już idziemy stąd.
Popatrzcie tu.
Czy wy to widzicie? Jaka ja jestem w tym słodka?
Twierdzam. No, cudno.
Śliczna jest. Tylko gdzie ja w tym będę chodzić? Pytanie drugie. Do czego to będzie mi pasować? Chociaż tak jak dzisiaj wyglądam, też jest spoko.
No wiem.
Ale fajnie.
Mateo, gdzie jesteś?
On patrzy u góry. My już w domku, ja piję sobie już herbatkę, taką świąteczną, fajną, ostatnio kupiłam. I biorę się za montowanie vloga. Mateo jeszcze nie śpi, ale za to Tobi poszedł, bo jakoś go ścięło i się źle czuje. No więc ja też się z wami żegnam. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał i widzimy się już jutro. Pa!